Przyjaciół nikt nie będzie mi wybierał, wrogów poszukam sobie sam. Dlaczego kurwa mać bez przerwy poucza ktoś, w co wierzyć mam? Niech się gazeta Neues Deutschland wstrzyma z wstępniakiem o pomocy, bo tu są ludzie, którzy jeszcze budzą się z krzykiem w środku nocy. Zaiste wierny to przyjaciel, wszak znów pucuje śnieć pomników na wieczną chwałę i pamiątkę pruskich kaprali, Fryderyków. Przyjaciół nikt nie będzie mi wybierał, wrogów poszukam sobie sam. Dlaczego kurwa mać bez przerwy poucza ktoś, w co wierzyć mam? Jakim wy prawem o wolności głosicie, bracia, w rudym prawie? Wszak to od waszej nie ostatni zwariował pisarz Ota Paweł. Przebacz mi smutna Bratysławo, Hradcu Kralowy, z lata Pracho, za śmierć jaskółki tamtej wiosny i polskie tanki nad Wełtawą. Przyjaciół nikt nie będzie mi wybierał, wrogów poszukam sobie sam. Dlaczego kurwa mać bez przerwy poucza ktoś, w co wierzyć mam?
Nie mam teraz czasu dla ciebie, nie widziała cię długo matka. Jeszcze trochę poczekaj, dorośnij. Opowiemy ci o tych wypadkach, o tych dniach pełnych nadziei, pełnych rozmów i sporów gorących, o tych nocach kiepsko przespanych, naszych sercach mocno bijących, o tych ludziach, którzy poczuli, że są teraz wreszcie u siebie, solidarnie walczą o dzisiaj i o jutro także dla ciebie. Więc się nie smuć i czekaj cierpliwie, aż powrócisz w nasze objęcia, w naszym domu, który nie istniał, bo w nim brak było prawdziwego szczęścia. Bo w nim brak było prawdziwego szczęścia.
Nikt nie wiedział, kiedy wyruszamy. Ciężarówki stały już od rana, papierosy palone w rękawach, w uszach wciąż dźwięczące słowa kapitana, kapitana, pułkownika, generałów. Tylu ich mówiło nam od roku, to zadanie najważniejsze w waszym życiu. Tu nie wolno zrobić fałszywego kroku. Terroryści i inne swołocze ostrzą zęby, by nam tutaj wleźć w paradę, ale wy, świadomi i gotowi, ochronicie tą największą olimpiadę. I poczuliśmy się nagle bardzo silni. Wzrok nasz twardy stał się jak stalowe szyny. Hej, dowódco, kiedy wyruszamy? Zdążymy, towarzysze, zdążymy. Aż ruszyliśmy przez środek miasta. Stare domy nam kłaniały się obłudnie. Jechaliśmy na zapalonych światłach, jak kowboje, jak w samo południe. Blady strach padł na zamachowców. Poznikali jak przy jasności cienie. No, ребята, złazić z ciężarówek. Otaczamy stadion pierścieniem, a gdy kiedyś padnie taki rozkaz, wtedy ziemię kordonem otoczymy. I niech żadne wrogie siły się nie łudzą. Zdążymy, towarzysze, zdążymy.
Posłuchajcie Państwo teraz pieśni o tym, co by nas już więcej nie spotkało, pieśni o jeźdźcach apokalipsy. Auta pokryte stalową blachą, tego to nawet kula nie przebije. Jedyny sposób na taką maszynę to chyba tylko butelki z benzyną. Na dachu działko wodne, obrotowe, wciąż do użytku gotowe jest. Nie służy jednak do walki z ogniem, a do gaszenia pożarów serc. Milczący ludzie w dziwnym skupieniu czekają jeszcze na odpowiedź, a megafony rdzawym charkotem krzyczą, by się natychmiast rozejść. Wycie silników jak śpiew walkirii poraża wszystkie bez reszty zmysły, więc na kolana, gniewny narodzie, to pędzą jeźdźcy apokalipsy. Posępne twarze, a na nich rozkaz, odbity znakiem bezmyślności. Żadne wahanie i żadna troska wśród nich na pewno nie zagości. Każdy powiedział swoje tak jest i od tej pory więcej nie rozumie. Zza grubych tafli pancernych szyb trudno jest braci rozpoznać w tłumie. No, który pierwszy zacznie strzelać?
Skulony w jakiejś ciemnej jamie smaczkiem sobie spał i spały małe wilczki dwa, zupełnie ślepe jeszcze. Ten stary wilk, przewodnik, co życie dobrze znał, łeb podniósł, warknął groźnie, aż mną szarpnęły dreszcze. Poczułem nagle wokół siebie nienawistną woń, woń, która tłumi wszelki spokój, zrywa wszystkie sny. Z daleka ktoś gdzieś krzyknął nagle krótki rozkaz: goń! I z czterech stron wypadły na nas cztery gończe psy. Obława, obława, na młode wilki obława, te dzikie zapalczywe w gęstym lesie wychowane. Krąg śniegu wydeptany, w tym kręgu plama krwawa, ciała wilcze kłamie gończych psów szarpane. Ten, który rzucił na mnie się, niewiele szczęścia miał, bo wypadł prosto mi na kły i krew trysnęła z rany. Gdym teraz ile w łapach sił przed siebie prosto rwał, ujrzałem małe wilczki dwa na strzępy rozszarpane, zginęły ślepe ustne tak, puszyste kłębki dwa, bezradny na tym świecie złym, nie wiedząc kto je zdławił. I zginie także stary wilk, choć życie dobrze zna, bo z trzema naraz walczy psami i z rączek naraz krwawi. Obława, obława, na młode wilki obława, te dzikie zapalczywe w gęstym lesie wychowane, krąg śniegu wydeptany, w tym kręgu plama krwawa, ciała wilcze kłamie gończych psów szarpane.
Wypadłem na otwartą przestrzeń, pianę z pyska tocząc, lecz tutaj też ze wszystkich stron zła mnie otacza woń, a myśliwemu, co mnie dojrzał, już się śmieją oczy i ręka pewna niezawodna podnosi w górę broń. Rzucam się w bok na oślep, gdy ziemia spod łap tryska i wtedy pada pierwszy strzał, co kark mi rozszarpuje. Pędzę, słyszę, jak on klnie, krew mi.